Boga chwalcie, pozdrawiajcie Maryję Pannę. Wznoście głosy pod niebiosy, tu nieustannie. W utrapieniu ją wzywajcie, bowiem przez nią otrzymacie, o co tylko do zbawienia prosić będziecie. Tu w Piasecznie klejnot drogi nam się znajduje, w różnych trwogach i chorobach wiernych ratuje. Figura Matki w Piasecznie, objawiona cudów wiecznie, tej więc Pani my poddani pokłon oddajmy.
Już się przekonaliśmy, że dzisiejszy Dzień Chorych, który przecież tutaj co roku nas gromadzi, naprawdę jest wyjątkowy, ponieważ właśnie ten dzień sprawił, że to sanktuarium będzie jeszcze bardziej chyba pociągało nas. Bo tu jest niezwykły pielgrzym właśnie w znaku relikwii, święty Jan Paweł II. On jest dla nas ważny nie tylko dlatego, że był tutaj w Piasecznie 56 lat temu. On przez lata nas uczył, pewnie za pomocą słów bardzo wiele, ale on nas uczył, jak być człowiekiem. On nas uczył patrzenia na świat i na człowieka oczami Jezusa. A Jezus od kogo się uczył? Od swojej mamy.
Tu w Piasecznie klejnot drogi nam się znajduje, w różnych trwogach i chorobach wiernych ratuje. Figura Matki w Piasecznie.